Dzień dobry, cześć i czołem, ja jestem Luksor i witam was w kolejnym odcinku z gry o nazwie My Summer Car, czyli z gry, w której składamy auto od śrubki do śrubki, a jest to tak zwana Satsuma, czyli w prawdziwości Datsun sto A, ponieważ auto, które składamy, jest de facto takim samochodem, który występuje w życiu prawdziwym, Datsun sto A albo Nissan Cherry. Drodzy widzowie, w tym odcinku wybierzemy się do miasta, czyli dokładnie tu, gdzie teraz patrzę, no może bardziej tak, do miasta, ale nasza droga nie będzie prosta, ponieważ ja pojadę vanem. Dzwonił Tejmo, list, który ostatnim razem wysłaliśmy z częściami, właśnie zaowocował sprzętem, który jest u niego do odbioru. W związku z tym zapinam pasy, odpalam diesla i ruszam w drogę, no bo przecież nie ma co czekać. Jedziemy po części do naszej Satsumy, więc można się spodziewać, że w kolejnych odcinkach będzie grzebanko przy naszej Satsumie. No, na pewno będzie bardzo ciekawie, także w drogę. No więc już prawie jesteśmy. Ostatnia prosta dzieli mnie od odebrania moich ukochanych części, także szybko, szybko wjazd na pełnej, proszę bardzo. Halo, halo, Luksor, oj, oż! Dzień dobry. Silnik zgasić. Coś ten ręczny za bardzo tutaj nie chwyta. <laughs> Coś mu życie niemiłe. Ła, trochę się rozbił.
Painu vittuun, saatana.
Trudno. A witu satana. O, momencik. Zanim jednak do tego dojdzie, to trzeba tutaj... Oj, bardzo. Dzień dobry, cześć i czołem, kluski z rosołem. Ja jestem Luksor i przyszedłem odebrać części, które zamówiłem.
Tervetuloa ter... Eikö sinäkö se vaan olitkin?
O nie. Uj, satana. Ale śmiła jest. Dzień dobry. Proszę pana, pan to myślę długo czekał, aż przyjadę, bo tam czuję, że tam już nawet chyba coś na, na dnie leży. Jak tam panu dzień mija, bo powiem panu, że ja jestem strasznie zmęczony. Ale za to mamy ładne, bezchmurne niebo dzisiaj, prawda? Czemu pan się nie odzywa? A, mądry z ciebie, ta? Na mądrej głowie włos nie rośnie. Mhm, czyli twierdzisz, że ja głupi? Ja prosty chłop jestem. Rozkraczone nogi, kurczę, siedzi. No dobra, to nie chcesz ze mną rozmawiać, to nie rozmawiaj w takim razie. Proszę pana, tysiąc dwieście się należy. Tu za opróżnienie szamba. Ja tu poproszę gotówką only. Także cash only. Tutaj proszę bardzo, żadnych credit card ani nic takiego. Ja panu paragonu nie wystawiam, dzięki czemu pan ma taniej. I dziękuję bardzo. Tu pieniążki, proszę pana.
Kurczę, szybciej te pieniądze, no, brudna robota. A ty co pijesz, kurczę, jak ja pracuję? Ja ci tu dam.
No kiitos nyt oikein paljon, että viittisit tehdä tämä homma.
O! Dobra, dziękuję bardzo. Ups, chyba panu coś tam pomoże.
Ja ihan mä olen tyytyväinen tähän.
Nie szkodzi, do widzenia, życzę udanego dnia.
Tapporahat ja
U, a, mm.
Hello there.
No se on Teimo täältä kyläkaupasta.
Cześć już! Blach.
Ai ai ai.
Nie było łatwo, ponieważ musiałem przejść przez ciężką i niezbyt ładnie pachnącą drogę, ale jak widać, w końcu udało się, także nareszcie mogę je odebrać. Koledzy mnie namawiają, żebym kupił dwieście piętnaście. A po co, kurde? O! No więc coraz bliżej miasta, jakieś cztery razy jeszcze zdążyłem kipnąć gdzieś po drodze, jakiś słup, zagapiłem się, ktoś zadzwonił, albo inne rzeczy, które mnie po prostu zatrzymywały lub sprawiały, że umierałem. Ale tym razem, welcome to Perajavi, czy, czy jak tam się to nazywa, teraz już nic mnie nie zatrzyma, bo tylko prosta droga dzieli mnie od tego, żeby być, zapłacić i odebrać. Nie ma mowy tutaj o żadnych problemach, także proszę bardzo, tu cyk, wjazd na pełnej, kurde! Uah! Coś ten ręczny naprawdę coraz gorzej z nim jest. Dobra, tu nie wiem, czy będę tankować. Na razie się ustawiam. O, cyk, gotowy, odpięte, zamknięte drzwi. O, i tu też już otwarte. Co tu w środku jest? Jakieś śmieci. To mi jest tak naprawdę niepotrzebne, także Tejmo może robi zdawanie, to, to weźmie sobie. Nie widzi mnie. <laughs> Dobra. Tradycyjnie. Dzień dobry.
No päivää, mikä sinun tänne kirkonkylälle lennätti?
Dobra, nie gadaj, do widzenia. Na razie. Nara, kurde. Uła! Co ja takiego zamawiałem, że takie długie? A, pewno rurwa wydechowa. Tak mi się wydaje. Chyba raczej nic dłuższego, bo nie, nie pamiętam już tych paczek. Ależ kurczę, ich dużo. Tam wgniecenie jakieś, już tam po drodze jechałem. Ja nawet nie wiem gdzie. Tak się wgniotło. Na szczęście do wana wejdzie wszystko.
On tää kyllä ollut merkillinen kesä.
Mamy tutaj mnóstwo rzeczy.
Välillä se paistaa aurinko, sitten välillä sataa vettä sataa.
Kto oglądał, ten wie, co zamawialiśmy. Aż ja już zapomniałem w sumie.
Ja sitten senkin jälkeen taas paistaa aurinko.
<laughs> Kto zapomniał, co kupowałem wcześniej, w tym momencie może napisać na czacie łapkę do góry, że podnosi rękę, że ja zapomniałem.
Ja yölläkin, yölläkin on pimeä, niin siltikin, siltikin saattaa välillä sattua, vaikka on pimeä.
Także to zapomniał, to przekonamy się na kolejnych tutaj
Va- vaikka on kesä, niin ajattelin, että
Luulisin, että kesä paistas aurinko, mutta on pimeä öisin.
chwilach, które nas czekają, bo tu nie odcinkach, bo to nam się rozpakujemy. Dzisiaj unboxing, kurde.
Sitten, oliko se nyt viime yönä, kun ukkonenkin vähän jyrähti, oliko se nyt siinä kolme aikaa, kun minä Virtsalan kävin siinä, niin silloin, kuulitko sinä, kun se vähän jytisi, aika kovaa itse asiassa.
Odbiór i unboxing nowych rzeczy do samochodu, tak? Dokładnie. Tak będzie, tylko tu trzeba wszystko... Tu w ogóle ktoś depnął na to, patrzcie. Buta widać tam. Jak to tak można?
Taisi mennä ihan justiinsa siitä meidän yli.
Ja się nie zgadzam. Tejmo coś gada przez cały czas tam w sklepie, nikt go nie słucha, nikogo nie ma.
On kyllä merkillinen kesä ollut. En muista, milloin viimeksi olisi ollut.
Do kogo on to mówi?
No viime kesä oli aika lähellä, että silloinkin satoi vettä välillä ja välillä paistoi aurinko.
Byś tam się, Tejmo, kurczę, umówił do jakiegoś pana specjalisty od spraw głowowych. <laughs> Gło- to jest na pewno licznik, to co teraz wrzuciłem.
Kyllä, kyllä on tää ollut merkillinen kesä sen suhteen.
A to jest... Nie wiem, ale chyba był to pokrowiec. Zamknąłem, wrzuciłem, wszystko. Nic pod autem nie leży? Nie. Zostało nam tysiąc pięćset dwadzieścia sześć w sam raz, żeby wypróżnić szambo, bo ono kosztuje, właśnie nie wiem ile kosztuje.
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Dobra, jeszcze w takim razie Tejmo wezmę mleko, parówki i to wszystko. Nie, czekaj, niech pomyślę. To wszystko. Do domu. Dobra, to na razie. To na razie, żegnam. To na razie w takim razie czas jechać do domu. No, także mój letni kurier. No i nareszcie jesteśmy pod domem. Teraz tylko zaparkować konkretnie. Ła, przelot przez żywopłot sto dwa metry i na miejscu. Tylko trochę wycofamy. No i gotowe. No więc do Satsumy zrobiliśmy zakupy, które są już rozpakowane, a jest to między innymi nowy tłumik, jakieś tam dodatki, które nie wiem, czy nam się przydadzą tak naprawdę, koło zamachowe, oczywiście układy wydechowe, mamy to co najważniejsze, czyli nową narzędziówkę, na niej nam będzie się zdecydowanie szybciej pracować, także jest i nowa narzędziówka, trochę elektroniki, wzmacniacz, głośniki, tamte mierniki różnego rodzaju, jeszcze tutaj mamy miernik do dawki paliwa, oczywiście car audio, no to właśnie głośniki, a dodatkowo zamówiliśmy również nową rurę wydechową, pakiet przyciemnienia szyb, typ wieś <laughs> oraz oczywiście nowa chłodnica, która na pewno będzie nam potrzebna i nie ma tego zbyt wiele, ale jak widać wystarczająco dużo, żeby zacząć rozbierać silnik i grzebać przy aucie na ko... O kurde, <laughs> znowu wypadł ręczny, znaczy jak na najwidłach nam też wypadał. Trzeba będzie go przykręcić po prostu znowu. Tam, jeżeli dobrze pamiętam, jednej śrubki nie było z tyłu, także możemy go od razu już teraz przykręcić. Także jak widzicie, sprzętu jest troszeczkę. A, to proszę bardzo, użyjemy od razu nowych kluczy. No, który to był numerek? Dziewiątka, ósemka albo siódemka? No mi to wygląda na coś mniejszego niż dziewiątka. Także ósemka albo siódemka tutaj będzie. Myślę, że siódemka. O, jednak nie. Jednak będzie tak. No i słuchajcie. O kurczę. Wypadło znowu. Bo zaciągnięty. Puścić. Trzeba puścić. Pu- puść. Teraz już jest puszczone, to zakręcaj. Trzeba szybko przykręcać. Oj! Znowu wypadł.
A teraz jest puszczony na pewno. Hmm, tu już jest odkręcić, przykręcić, przykręcić. Dobra, już jest ok. Coś musiało się bugnąć. W grze prawdopodobnie było w takiej tabeli zapisane, że jest zaciągnięty, no a on wypadał, także jest przykręcone. I tutaj mamy jeszcze jedną śrubeczkę. Będzie to siódemka albo szóstka. Także sprawdźmy, weźmy kluczyk, ładnie. Ono tu pod auto, trochę zgnilizna, ale da się żyć. No nie, to na pewno nie siódemeczka. To będzie w związku z tym pewno, no nie wiem, może nawet się okaże, że piątka, ale zaraz zobaczymy. No jednak może być to ta piątka. A cud nad Wisłą jak będzie więcej. Pewno będzie, bo piątka to tak nie wiem. Ach, jednak. <laughs> No, także słuchajcie, naprawione, przy okazji zrobione to, co nie działało. Coś tu leży. Czy to jest mleko? A to sobie skorzystam. Akurat chciałem coś zjeść, <laughs> bo była potrzeba. Także, drodzy widzowie, w tym odcinku to już będzie raczej wszystko. Mamy już przygotowany cały sprzęt, no niedługo będzie trzeba porobić troszeczkę. Także kolejny odcinek będzie nagrywany na żywo, w formie live'idła oczywiście, gdzie... O kurczę, chciałem go tylko leciutko przesunąć. <laughs> Gdzie oczywiście będziemy zajmowali się naszym samochodem, jakieś zmiany będą wprowadzane. Kołem zamachowym zajmiemy się prawdopodobnie... Możliwe, że wszystko zrobimy od razu na jednym odcinku, także moje letnie grzebanie przy aucie, taki jest prawdopodobny tytuł kolejnego odcinka, a w tym odcinku to już wszystko. Ja dziękuję Państwu za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmów. Tak więc cześć i czołem.